Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym temacie. Dzisiaj będziemy sobie realizowali temat, który brzmi konflikty na świecie po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Będziemy coraz bardziej przybliżać się do naszych współczesnych czasów, będziemy poruszali tematykę, którą już wcześniej sobie gdzieś wspomnieliśmy, na przykład Ukrainę, ale też będziemy sobie przypominać postacie, które pojawiły się całkiem niedawno, bo na naszych poprzednich lekcjach, ale też te, które pojawiły się w dziełach poprzednich. Także zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od Dalekiego Wschodu, a dokładniej to od Chin, które po śmierci Mao Zedonga, którego poznaliśmy wcześniej, e, zaczęły się bardzo intensywnie rozwijać, co jest w sumie plusem tego, że jednak Zedong e, zmarł. E, Jednak to nie jest tylko i wyłącznie zasługą państwa chińskiego, tylko tutaj pomagają Stany Zjednoczone, które nadały Chinom coś, co nazywa się statusem najwyższego uprzywilejowania ekonomicznego. Stało się tak, ponieważ Chińczycy jakby zapewnili Amerykanom takie wyjątkowo korzystne warunki, e, oczywiście dla zagranicznych inwestorów, jeżeli chodzi o stronę chińską, i wtedy P K B chińskie zaczęło bardzo szybko rosnąć. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku wzrosło aż o sto dziewięćdziesiąt trzy procent. Jest to ogromny wzrost e, potęgi gospodarki chińskiej. Ale czym jest P K B? P K B to jest produkt krajowy brutto. To taki miernik efektów pracy. Opisuje on pewną wartość dóbr i usług wytworzonych przez narodowe, ale też te zagraniczne, czyli w tym wypadku też amerykańskie, czynniki produkcji, czyli firmy różnego rodzaju wspierające gospodarkę na terenie jednego kraju, oczywiście teraz mówimy o Chinach, więc na terenie państwa chińskiego, w określonym czasie. I to jest miernikiem, który daje możliwość rozwoju państwa. To P K B jeszcze będzie się pojawiało na wiedzy o społeczeństwie, ale szerzej będziecie o tym mówili sobie już w liceum. Ten rozwój gospodarczy Chin doprowadził do takiego zwiększenia aktywizacji ruchów opozycyjnych. I wiosną roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym chińscy studenci zaczęli okupować najbardziej znany w Chinach plac Tiananmen. To jest plac, który widzimy teraz na zdjęciu, wraz ze studentami zresztą, więc dla państwa chińskiego, dla władz chińskich było nie do pomyślenia, żeby tam ktoś przebywał przez dłuższą chwilę, a ten czas tutaj jednak liczymy w kilkunastu dniach. Ci studenci domagali się pewnych zmian w państwie. Przede wszystkim chcieli doprowadzić do demokratyzacji życia. Ja przypominam, że Chiny są państwem komunistycznym, zresztą do dzisiaj, Dlatego te zmiany miały nadejść. Oczywiście drugim takim hasłem, takim, o którym sobie tylko powiemy, jako jednym z ważniejszych, była taka realna walka z korupcją w Chinach, która była coraz to większa. Dlatego też e, trzeba było jakoś ten problem rozwiązać. Władze chińskie zdecydowały się na ten chyba najgorszy krok, czyli na rozwiązanie siłowe. Sprowadzono e, na plac Tiananmen broń maszynową, czołgi, a nocą z trzeciego na czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku dokonano masakry demonstrantów. Zginęło wówczas dwa tysiące sześćset osób. Także dramat w Chinach totalny. Kolejnym krokiem będzie inny kontynent. Idziemy sobie teraz do Afryki. Afryki, która przede wszystkim, jakbyśmy ją rozbili politycznie, no każdy kraj miał mniejsze lub większe wojny domowe. O tych wojnach my sobie będziemy teraz jeszcze troszeczkę mówili, parę sobie omówimy. Będziecie widzieli odpowiednie zdjęcia, opatrzę je też odpowiednim komentarzem. Drugim problemem, który był w Afryce, to przede wszystkim to, że w wielu krajach rządzili dyktatorzy. Czyli tacy, którzy nie mieli jakby chęci rozwoju swojego państwa, nie mieli chęci opieki nad społeczeństwem, tylko chcieli ich wykorzystywać, bo to społeczeństwo, jak to w krajach dyktatorskich, miało być im ślepo podporządkowane. I trzecim problemem to jest coś, co nazywamy, nazywamy polityką neokolonializmu. My o tym już sobie kiedyś mówiliśmy, ale przypomnę, sam neokolonializm to jest jakby wykorzystywanie gospodarcze terenów afrykańskich. Czyli tutaj wcale nie chodziło o to, żeby pomóc tym krajom afrykańskim, tylko żeby jeszcze bardziej z nich wycisnąć e, jakieś soki, które dadzą profit finansowy. Idziemy sobie do pierwszego kraju. Jest to Rwanda. Mamy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty. Lata dziewięćdziesiąte, czyli tak powiedziałem, zbliżamy się już powoli do naszych czasów współczesnych. Tam w ciągu stu dni, stu dni walki pomiędzy dwoma plemionami. E, plemiona to Hutu i Tutsi i to jest niestety e, dramat, ponieważ dochodzi tam do ludobójstwa. W ciągu tych stu dni ginie około miliona ludzi. Miliona ludzi. Miliona ludzi. A kolejne dwa miliony ludzi ucieka z kraju, bojąc się o własne życie. O N Z próbowało e, interweniować. Skończyło się to niepowodzeniem, a ludobójstwo zostało zakończone dopiero e, kiedy władzę w Rwandzie przejmuje e, tak zwany Rwandyjski Front Patriotyczny i tutaj przedstawiciele pochodzili z plemienia Tutsi. Także dramat w Rwandzie trwał jeszcze przez jakiś czas, oczywiście, żeby e, nie wiem, te ciała e, pochować i tak dalej. To będą kolejne niestety miesiące, jeśli nie lata, które będą zapadały w pamięć ludziom, którzy jeśli to przeżyli, to myślę, że dalej mają obrazy w swojej głowie, te dramatyczne obrazy, które miały miejsce w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Zresztą zobaczcie, Zostajemy w Afryce i idziemy sobie do Somalii. Tam też toczyła się wojna domowa, ale co jest istotne, Somalia była bardzo biednym krajem. I ta wojna jeszcze bardziej ją wyniszczyła, doprowadzając do katastrofy humanitarnej. Wojska O N Z, które zostały wysłane podobnie jak te do Rwandy, poniosły klęskę. I niestety w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku musiały się z Somalii wycofać. Jednym ze skutków tych konfliktów w Somalii będzie przede wszystkim pojawienie się piratów somalijskich. To są e, takie grupy ludzi, które atakują statki handlowe, głównie dla pieniędzy, no bo przecież z tego słyną piraci, które przepływają w rejonie Zatoki Adeńskiej i e, Morza Arabskiego, które no niestety bez żadnej obstawy były narażone coraz bardziej na to, żeby e, ucierpieć w, oczywiście w ramach ataku takiego e, pirackiego statku z, pira-, z piratami somalijskimi. E, od dwa tysiące dziewiątego roku, czyli już coraz bliżej nas, specjalnie O N Z powołała taką komórkę, taką grupę do spraw piractwa, e, która miała zajmować się niwelowaniem tych strat albo niedopuszczaniem nawet do ewentualnych strat, które mogłyby e, mieć miejsce podczas przepływania jednostek handlowych przez tę Zatokę Adeńską czy też Morze Arabskie. Powiem tylko tyle, że idzie to dosyć kiepsko. Zostajemy jeszcze sobie w Afryce, opowiedzieliśmy sobie o Rwandzie, o Somalii. Teraz idziemy sobie do Republiki Południowej Afryki, czyli do R P A. Tam dochodzi do e, takiego konfliktu o system polityczny, który nazywał się apartheidem. Jest to konieczność oddzielenia ludności białej od, od ludności czarnej, gdzie, co należało tutaj bardzo mocno podkreślić, ludność biała była w mniejszości i ta mniejszość pozbawiła praw politycznych e, ludność większościową, czyli tą czarną. I tutaj ta sytuacja będzie nieciekawa, ponieważ wiele osób trafi do więzienia w sposób polityczny. E, Mówi o tym też film, który zachęcam do obejrzenia, Ucieczka z Pretorii, gdzie jednym z głównych aktorów jest Daniel Radcliffe, którego znam oczywiście z Harry'ego Pottera. I być może to Was zachęci do obejrzenia, natomiast warto poświęcić ten czas i zobaczyć, jak ta sytuacja wyglądała w samym R P A, ale też jest to oparte na faktach, więc warto byłoby sobie poświęcić te niecałe dwie godziny, aby ten film obejrzeć i zobaczyć, jak sprawnie można było z więzienia uciec. Także zachęcam. Teraz idziemy do pana, którego widzimy teraz na obrazku. Jest to Nelson Mandela. Jest to człowiek, który zapisał się na kartach historii dosyć znacznie. Parę słów o nim. Przede wszystkim to jest człowiek, który był przywódcą tej walki z apartheidem. To jest człowiek, który również w całej Afryce samodzielnie starał się rozwiązywać konflikty, rozwiązywać problemy, problemy na przykład z AIDS, czy z bezrobociem, czy z niedopuszczeniem ludzi niepełnosprawnych do pracy, czy po prostu do edukacji, tak samo jak zajmował się edukacją dzieci, mówię o całej Afryce, nie tylko o samym R P A. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim został oskarżony o zdradę stanu i niestety został skazany na więzienie, dożywotnie więzienie. Jednak pod naciskiem e, takiej światowej opinii publicznej wychodzi on na wolność w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym e, i tutaj rozpoczyna swoją karierę polityczną. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim rozpoczęło się w R P A referendum, gdzie obywatele odpowie-, opowiedzieli się za całkowitą likwidacją apartheidu i dwa lata później, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym, e, Nelson Mandela zostaje pierwszym czarnoskórym prezydentem R P A. E, Pomiędzy tymi dwoma latami, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim Nelson Mandela otrzymuje pokojową Nagrodę Nobla, więc jest to postać niezwykle ważna, warto by ją było zapamiętać. E, Zmarł w sumie niedawno temu, bo w roku dwa tysiące trzynastym. Zostajemy sobie jeszcze w Afryce, idziemy sobie do czwartego opisywanego, e, przeze mnie konfliktu, które już znamy wcześniej, bo opisaliśmy sobie ten konflikt, e, a właściwie początki tego konfliktu, a mówimy tutaj o Palestynie, e, i Izraelu. E, Zacznijmy sobie od takiego komiksiku, który tu widzimy nade mną. E, możemy tam sobie przeczytać. Energię atomową będziemy wykorzystywać w celach pokojowych, a pokój nastanie, gdy zniszczymy Izrael. E, przez kolejne lata dochodzi do konfliktów, e, na tle raczej politycznym pomiędzy Palestyną a samym Izraelem. To widzimy też na drugim, e, obrazku. Zresztą zwróćcie uwagę, jak to wyglądało. Ja wiem, że może to jest troszkę prześmiewcze i tak dalej, natomiast Izrael kosztem, e, właśnie Palestyny zaczął coraz bardziej rozwijać swoje państwo i to widzimy na, e, obrazku, gdzie pan to jest owa Palestyna, a piesek to jest Izrael. Ale wracamy sobie do, e, sedna sprawy, czyli do tego, co dzieje się w latach dziewięćdziesiątych. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim w Oslo, czyli w Norwegii, zostało podpisane porozumienie. I wtedy oficjalnie powstaje tak zwana autonomia palestyńska. Prezydentem tej autonomii palestyńskiej od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, czyli troszkę później od tych wydarzeń, zostaje znany nam pan, którego już wcześniej sobie, e, gdzieś omawialiśmy, Yasir Arafat. To jest człowiek, który, e, podpisał to porozumienie w Oslo, o którym mówiłem. To porozumienie podpisał z premierem, e, Izraela, Ishakiem Rabinem, któremu też sobie parę słów powiedzieliśmy jakiś czas temu, w obecności znanego nam Billa Clintona. Mówiłem, że będziemy do tych postaci sobie, e, wracać. E, ciekawostką jest to, że Arafat, Rabin i Shimon Peres, który był takim jakby szefem dyplomacji izraelskiej, otrzymali wspólnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku pokojową Nagrodę Nobla. Ale za co? Kiedy ten konflikt tak naprawdę trwa do dzisiaj. Czyli on wcale tym porozumieniem z Oslo nie został zakończony. On nawet można powiedzieć, że w ostatnim czasie znowu się zaognił i możemy sobie poczytać o pewnych rzeczach, które dzieją się na terenie Izraela z udziałem Palestyńczyków. Teraz przejdziemy sobie do terroryzmu. Terroryzmu, który na początku dwudziestego pierwszego wieku jakby zyskał na znaczeniu, nowym znaczeniu. E, ponieważ społeczeństwo, opinia publiczna nie była w ogóle przygotowana do tego, co wydarzyło się w dwa tysiące pierwszym roku, a dokładniej to jedenastego września.
Za sprawą stoi, stoi tutaj Al-Kaida, gdzie na czele Al-Kaidy stał Osama bin Laden. To jest człowiek, który no, już nie żyje, co prawda, bo będziemy sobie jeszcze o nim później na kolejnych lekcjach co nieco jeszcze mówili, ale to on zaplanował zamachy. Zamachy, które miały miejsce w Nowym Jorku na World Trade Center, które zresztą zaraz będziecie widzieli na filmiku. Uderzył też w część budynków Pentagonu, a w ramach całych zamachów zginęło około trzech tysięcy osób. Także obejrzymy sobie przez chwilę taki krótki reportaż z polskimi wstawkami napisowymi. Zachęcam do oglądania.
Holy shit, man. That's the other building. That's terrorist. Other building? That's terrorist, bro. You know how many people are dead? Do you know how many people are dead? You saw it happen? How you heard it? What happened?
Dochodzi do sytuacji, w której ówczesny prezydent Stanów Zjednoczonych, czyli George W. Bush, rozpoczął wojnę z terroryzmem. Wysłał wojska do Afganistanu i po wielu miesiącach reżim obalono, ale zamachy absolutnie nie ustały. W dwa tysiące czwartym roku mamy zamach w Madrycie, w dwa tysiące piątym w Londynie. Dlatego też to, co tutaj jest na obrazku, miało mieć znaczenie, że kolejnym krokiem będzie Paryż. W ramach akcji wo- wojny z terroryzmem został obalony dyktator Iraku, którego też znamy z poprzednich lekcji, czyli jest to Saddam Hussein, i na tym zdjęciu widzimy moment sprzed egzekucji, w którym został on powieszony na, na takim dużym hangarze z balkoniku. E, oczywiście ten filmik można sobie w internecie jeszcze wynaleźć. Ja go nie mam zamiaru tutaj Wam puszczać. E, ostatnim aktem naszej lekcji są nasze współczesne konflikty. Pierwszym, który sobie omówimy, jest jakby kontynuacją poprzedniego tematu lekcji. Mówiliśmy sobie wtedy o Euromajdanie i po tej rewolucji na Ukrainie w roku dwa tysiące czternastym Rosja zaanektowała, czyli przyłączyła do swojego państwa ukraiński Krym. Następnie zaczęła wspierać separatystów, czyli ludzi, którzy dążyli do e, jakby odłączenia od Ukrainy części terytoriów i przy tym wsparciu separatyst-, separatystów e, niestety wywołali wojnę. Wojnę na wschodniej części kraju w Ukrainie. Zresztą jak byliśmy na Ukrainie, to parę słów o tym można byłoby e, usłyszeć. My byliśmy na zachodniej części, więc z dala od tego e, konfliktu. Natomiast ten konflikt toczy się w dwóch obwodach, tak zwanym obwodzie donieckim oraz ługańskim. Walki pomiędzy e, armią ukraińską a rebeliantami, czyli tymi separatystami, pochłonęły już ponad dziesięć tysięcy ofiar, a niestety zmusiły e, około kilkuset tysięcy ludzi do ucieczki z tamtych terytoriów. Ten konflikt trwa do dzisiaj. W telewizji o nim nie usłyszymy, bo mamy inny, ważniejszy temat. I nawet przed tym ważniejszym tematem, mówię tutaj o e, pandemii, też o tym nie mówiono. Drugim konfliktem e, współczesnym jest to wojna domowa, która miała miejsce w Syrii. E, tam dochodziło do walki między dwiema siłami. Jedna była wierna syryjskiemu dyktatorowi Baszarowi al-Assadowi oraz e, druga, która była jakby wierna siłom opozycyjnym. Konflikty wybuchły na początku dwa tysiące jedenastego roku. Zobaczcie, jesteśmy coraz bliżej. I w kolejnych latach ten konflikt niestety stał się coraz bardziej krwawy, ponieważ zaczęły się do tego konfliktu również przyczyniać i wspierać kraje zachodnie, takie jak Stany Zjednoczone czy niektóre kraje europejskie. Co jest ciekawe, po drugiej stronie stoi Rosja, która udzieliła pomocy al-Assadowi. I niestety część kraju została opanowana przez siły tak zwanego państwa islamskiego, czyli ISIS, które powstało w wyniku połączenia części Iraku i części Syrii, a które oficjalnie już nie istnieje, zostało ono opanowane przez siły Zjednoczone. Trzecim konfliktem będzie coś, co właściwie dzieje się już od końca drugiej wojny, a trwa do dzisiaj. Idziemy sobie do Półwyspu Koreańskiego. Tak naprawdę konflikt między północną a południową Koreą, on nie został nigdy zakończony żadnym pokojem. Do tej pory jest tam dosyć duże napięcie, ponieważ kraje koreańskie coraz zaczynają sprawdzać swoje jakby możliwości, pokazywać, że są silniejsze. Głównie tu chodzi o Koreę Północną, bo to ona robi próby jądrowe i tak dalej. Natomiast sam reżim z północy, z Kim Jong-unem, którego widzimy na zdjęciu, nawet pomimo sankcji, które były nałożone na O N Z, tak, to samo O N Z, które dwa razy sobie nie poradziło w latach dziewięćdziesiątych w Rwandzie oraz w Somalii. W Korei Północnej, pomimo tego, co powiedziałem, czyli tych sankcji, absolutnie niczego to nie zmieniło. Podobno w Korei Północnej mają dostęp do broni atomowej, która może zagrażać całemu półwyspowi, no ale niestety tutaj sytuacja, myślę, że jeszcze przez wiele lat nie będzie zakończona, dopóki ten reżim w Korei Północnej się nie skończy, a na to się nie zanosi, bo Kim Dzong Un jest dosyć młodym człowiekiem. Okej, to by było na dzisiaj wszystko. Ja dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że te współczesne konflikty po części znaliście wcześniej, a teraz sobie je tylko rozwinęliście i będziemy sobie coraz bliżej naszych e, współczesnych lat dwa tysiące dwudziestego roku poruszać się na, na kolejnych naszych tematach. Za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do widzenia.